Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę różne tajne rzeczy na Brookhaven. Więc mogą być jakieś kryjówki, których jeszcze nie znacie, a może żadnych nie znacie. Więc pierwsze takie luźne, taki domek sobie zbudujemy i zobaczymy, czy ten. I wam pokażę pierwsze. Pierwsza tajemnica jest tutaj. <laughs> Tu się klika, jest przycisk, wchodzi się i to jest ogólnie takie pomieszczenie. I ogólnie wam jeszcze pokażę, jak przywołać ducha. Więc teraz pójdziemy przywołać ducha. Więc jedziemy przywołać ducha. Najpierw trzeba ten na sam środek jechać. Na sam środek Brookhaven. Żeby nie przedłużać, zrobię po prostu tak. Dobra. I pamiętaj, żeby tam dojść nie tutaj, tylko tutaj z drugiej strony. Tutaj właśnie musimy iść, żeby przywołać ducha. I tutaj do biblioteki. I patrzcie, na to skaczecie i tutaj to jest książka. Bierzemy ją, mamy ją do ręki i ją bierzemy. I teraz wchodzimy tutaj. Czekaj. Wycofali. Bo to ogólnie był ten jubiler czy coś tam. To ogólnie na tym się to robiło. Teraz tego nie ma. To nie wiem, musieli wycofać to. A nie, to się tak zmienia. Dobra, to nie było sprawy. Więc tutaj się zmienia, jakby nie było coś innego. I tutaj klikamy na to. I tu jest ta, aż czerwone się nie stanie. I tutaj zniknęło to, co tu było i widzicie? Złodziej. Złodziej jest. Taki. I teraz wam pokażę jeszcze jeden.
Ogólnie to wam kilka jeszcze mogę pokazać. I najpierw zaczniemy tutaj, bo to jest najbliżej. Więc tu bierzemy kartę. Pyk, tu wchodzimy. I tu można ten okraść, ale ogólnie to tu się wchodzi, tu i tu się idzie. I tu jest jeszcze przejście i stąd się wchodzi tutaj z basenu. Więc jak chcecie pokazać kolegom, to możecie tu po prostu pyk i tutaj. Tutaj wlatujecie. I tu na sam koniec. Tu jest ten. I to jest pomieszczenie. Jeszcze tajemnicze, jeszcze tu jest wejście o lampę. Pyk. I tu macie takie coś. Tu możecie się przebrać. A tu są kamery policyjne. I teraz sobie wyjdziemy i wam pokażę wyjście stąd. Żeby nie zawracać tam i wychodzić, to tutaj po prostu wychodzicie, tu się wam otwiera. Teraz wam jeszcze pokażę jeszcze jedną rzecz. To było koło stacji. Tylko gdzie ta stacja zaś była? Tam jest stacja. A to żeby było szybciej, to się wezmę. Tylko pierwsze lepsze. No i czemu tego zaś nie umiem zmieniać? Dobra, ale tak jak tu jesteśmy, to jak przyjedziecie, jak tu przyjedziecie, to tutaj zatem, tutaj, tu się wam otwiera. Tu macie taki tajny pokoik. I tu jeszcze macie takie coś. Można wejść. I na przykład jak się w chowanego bawicie w tajnych kryjówkach, to tu możecie przyjść i na przykład tutaj uciec, jak ktoś tam wejdzie. I pokażę wam jeszcze jedna rzecz. W samolocie tylko jest.
Szybko, szybko, lotnisko Brookhaven. Tu wchodzimy. Tu idziemy na ten samolot. Pyk. Tutaj wchodzimy i tu się można ukryć w ścianie. Tak wam powiem. Tak ogólnie to tutaj chyba nie ma, więc jest tu chyba tylko. Więc wyjdziemy sobie. Jeszcze 3 minuty. No to wyjdziemy widzowie i wejdziemy na nowo. Żebyśmy nie musieli czekać na ten dom 3 minuty. Bo ogólnie jest jeszcze drugi dom, gdzie po prostu pyk. Tutaj. Teraz, który to był zaś dom? A wy widzowie piszcie, czy znaliście te sekrety, czy nie znaliście. I od razu w komentarzach piszcie. Gdzie on jest? Czekaj, jeszcze sprawdzę tak. Bo ja wiem, jaki to mógł być dom. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, widzowie. Dobra, to jest ten dom.
I ogólnie tu jest kilka kryjówek. Tu możecie i możecie jeszcze tu się schować. I możecie na biało się pokolorować. Pyk. Legnąć. Się zmienić do najmniejszego. I tutaj się schować. Jako poduszka. Albo tak spać. No, więc widzowie, to na dzisiaj tyle. No <laughs> i od razu nowy sekret. Na dzisiaj to tyle. Do widzenia.